Hej wodniki, witam Was na kwietniowym czytaniu. Moi drodzy, króciutko tylko przypominam o tym, że czytanie ogólne nie musi z każdą osobą być rezonujące. Pamiętajcie, że zawsze można wysłuchać ascendent. Jeśli nie ascendent, to bierzcie z tego czytania to, co jest dla Was najbardziej przydatne, żeby to było pomocne, a nie żebyście to traktowali jako każda, powiedzmy, informacja, którą usłyszycie, że będzie waszą własną tutaj w tym miesiącu, no niekoniecznie, ok? Więc jakby karty pokazują jakieś energie, ale wy jakby musicie sami sobie dopasować, co jest dla was tutaj z tego czytania najbardziej istotne, żebyście mogli wykorzystać to w tym miesiącu kwietniu. Pierwsza karta, główna energia, ona się będzie wam no, odbijała, że tak powiem, czy przekładała na wiele różnych aspektów. Wszystko zależy, co i jaki plan wy macie tutaj w tym miesiącu, ale mamy bardzo silną energię męską. Oczywiście to jest wasza karta, więc tutaj wodnik jak najbardziej w pełnej krasie się nam pokazuje, czyli rozsądek, czyli zdecydowanie, czyli osoba, która dużo analizuje, no raczej się nie bawi w jakieś ogólnie, nie wiem, podchody powiedzmy, tylko konkrety tutaj się wam liczą, zdecydowanie przede wszystkim. Mężczyzna, z którym możecie mieć do czynienia, mężczyzną, którym wy być może jesteście, Król Mieczy, wiecie, że to są decyzje, które ktoś podejmuje w stosunku do was, wy w stosunku do kogoś, w każdej innej sprawie. Jeśli, no to tutaj jest bardzo dużo takiej energii zdecydowania, przejęcia kontroli, czy to chodzi o relacje, czy to chodzi o życie osoby, która jest singlem czy singielką, to nie jest takie istotne, ale tu jest przede wszystkim to zdecydowanie, więc jeśli w relacjach, no to przejęcie inicjatywy. Karta oceny, karta kogoś, kto może was testować, sprawdzać, być może pod kątem pracy, być może pod kątem jakichś innych aspektów, ale to jest ktoś bardzo logiczny, bardzo konkretny, lojalny, niełatwy, bo dlatego, że właśnie tak te emocje trzyma pod kontrolą i nie pozwala sobie na jakieś takie, wiecie, zachowania, które odbiegają od jakiegoś takiego jego wzoru właściwie, tego, co on reprezentuje, czyli taka stabilna emocjonalnie osoba i to mu pomaga życiowo też. Także jeśli to jesteście wy, moi drodzy panowie, no to tutaj będziecie panować bardzo nad sobą i nad emocjami. Jeśli nie, no to mamy do czynienia z taką osobą, która nie będzie łatwa, ale równocześnie bardzo prawdziwa w tym, co robi, więc nie musicie się obawiać, że tutaj ktoś będzie, nie wiem, próbował wam pod nogami, nie wiem, dołki kopać, tylko żebyście po coś nie mogli sięgnąć. Wręcz odwrotnie, będzie wymagać, ale dzięki temu będziecie wiedzieli, że macie z kimś solidnym, konkretnym, słownym do czynienia, więc to jest bardzo dobra energia. Nie wiem, z czym będziecie tutaj wojować, że tak powiem, w tym miesiącu kwietniu, ale jak najbardziej ten Król Mieczy, on pokazuje, że ktoś jest bardzo wykwalifikowany na swoim stanowisku i wie, co robi. Jeśli potrzebujecie takiej osoby, do niej się macie zwracać. Jeśli ktoś was, nie wiem, w jaki sposób sprawdza, testuje, bo na przykład ma was przyjąć do pracy, no to tutaj też trzeba być dobrze przygotowaną osobą, bo on jakby rzadko kiedy przymyka oko, ok, na jakieś sprawy takie, które nie mogą odbiegać od normy, więc trzeba się tego wszystkiego tutaj trzymać. A teraz jeśli chodzi o kartę przeszkód, które możecie napotkać, nie musicie. Wydaje mi się, że tutaj będzie czyjaś energia, ale tak bardziej pod kątem waszą chyba, nie kogoś, z kim wy macie z kim być może macie do czynienia, czy mieliście. Tu mam kartę płaczu, karta odizolowania, karta stresu, strachu, takie, wiecie, takie troszeczkę dopowiadanie sobie jakiejś sytuacji, że mi się nie uda, że nie przejdę tego, więc jeśli byśmy mieli tutaj jakieś, nie wiem, zdrowotne tematy, tematy, kiedy ktoś właśnie was ma zakwalifikować, dać wam no, decyzję, czy zostajecie przyjęci, czy wręcz odwrotnie, no to tutaj być może, że to chodzi o to, że to czekanie i to wszystko, takie właśnie, takie momenty będą do was przychodziły, że nie będziecie się do końca czuć pewnie, jak to się tak naprawdę do końca, jak to się zakończy, tak? Jak to się potoczy, więc myślę, że pewnego rodzaju niedowierzanie w coś dobrego, w dobre zakończenie. Więc zwracajcie uwagę, nie panikujcie tutaj, bo to jest karta właśnie takiego wpadania troszeczkę nie w tą stronę, gdzie powinniście się znaleźć i chcielibyście się znaleźć. Teraz karta, która przechodzi do przeszłości, więc mam nadzieję, że tutaj sobie z tym poradzicie. Karta, która przechodzi do przeszłości, to jest karta pięciu kielichów, czyli jakaś strata, poczucie właściwie, to nie jest tak fizycznie nawet strata, tylko takie poczucie, że więcej straciliśmy niż zyskaliśmy, więc wy tutaj w tej karcie cały czas macie i możecie nad tym pracować, czy jakaś tam osoba, ale jakby nie może sobie ta osoba darować, że no nie wiem, coś źle zrobiła, źle powiedziała, chce cofnąć czas, czego tutaj się nie da zrobić, ale to jest takie tkwienie w takiej energii, a dla was to przechodzi do przeszłości, więc wy się z tego wyzbywacie, więc Przestajecie nadmiernie nad tym się zastanawiać, łudzić się jeszcze, że to może się jeszcze w jakiś sposób cofnie. No tutaj nie ma już tej energii, ok? Ją trzeba odepchnąć tam, gdzie ta przeszłość powinna zostać, to niech zostanie, a wy macie iść dalej, więc pozbycie się takiej negatywnej energii straty czy poczucia bycia osobą gorszą w jakiś sposób, w ten sposób traktowaną być może, jakiś żal, żal ktoś, kto czegoś żałuje. Być może macie kogoś, z kim byliście związani, albo to był wasz ten żal, albo ta osoba już przestała, jakby się wyleczyła, tak? Przestała żałować, więc może dotyczy tego mężczyzny, ale znowu wiecie, że no tak jak powiedziałam, Król Mieczy akurat tutaj właśnie też pokazuje was, więc wy już sobie dopowiadajcie, co jest dla was tutaj tą główną energią, wtedy będziecie wiedzieli, czy to wy czego żałujecie i przepracowaliście to, zajęliście się czymś innym i teraz tamte sprawy już przestały być w ogóle ważne. Czy wiecie, o kogo by ewentualnie chodziło, to wtedy wy możecie sobie dopowiedzieć, że ta osoba jakby już się z tym wszystkim pogodziła. Teraz głowa tego czytania, mamy kolejnego króla, więc tutaj mamy co prawda myśli w tym miesiącu i będą krążyły według króla buław, czyli jakiś mężczyzna ważny w waszym życiu, ale to jest pozytywna energia męska. No gdyby ktoś miał rywala, czy to jest w pracy, czy to jest w uczuciach, no to będziecie wiedzieli, o kogo chodzi, ale lub osobę, wiecie co, taką osobę, która w biznesie by brała kogoś pod uwagę, żeby połączyć siłę, nawiązać kontakt, zjednoczyć coś, żeby tu miało postęp, żeby coś tutaj razem zrobić, no to też wtedy będziecie wiedzieli. Jakiś kandydat, jakaś osoba bardzo dobra, bardzo przyjazna, bardzo szybko działająca, konkretna, znająca się na biznesach, dlatego o tym właśnie podkreślam, że jeśli coś faktycznie tu się dzieje, że zawiązujecie jakąś spółkę lub rozpatrujecie czyjąś kandydaturę, bo to jest właśnie też tak pokazane, a przyszłość mówi o jakimś handlu, o jakichś przedsięwzięciach, o jakiejś zmianie, nowym kierunku, przygotowywaniu się do czegoś, zapinaniu guzika znaczy zapinamy guzik, tak, na ostatnią dziurkę, tak, no nie wiem, nie pamiętam, jak to się dokładnie mówi, ale takie ostateczne już przygotowanie do kolejnego kroku, że tak powiem, tak. Ja mówię o biznesie póki co, zaraz jeszcze tutaj wrócę do tej karty, bo nam się pokazało bardzo mała, ale jednak nam się pokazała ta energia dwóch kielichów, więc jakby z doskoku może być tak też, że tutaj się coś wydarzy dla tych osób, które czekają na Na jakiś rozwój, jeśli chodzi o uczucia, no to jest to pokazane, że faktycznie to pomału, co prawda do Was idzie, ale idzie. Także może jeszcze nie w tym miesiącu, ale już jakiś potencjał nam się tutaj klaruje. Teraz jeśli chodzi o podstawę tego czytania, mamy rycerza buław i on jest taką mniejszą energią tego króla, więc pomimo tego, że tutaj są myśli, a tutaj co będziecie robić, więc tutaj są jakieś te pomysły. Jest energia działania, jest energia ruszenia do przodu, jest przeprowadzka, jest zmiana, na którą ktoś czeka, ale też jest facet, który w uczuciach lubi przygody, ok? Czyli tak jakby mógłby się szybko wyleczyć, nie wiem, z was, powiedzmy, no i teraz leci dalej, tak? Czyli jakby szybko z niego spłynęło i idzie dalej po kolejną przygodę. Także tutaj musimy też zwracać uwagę, kto kim jest. Jeśli to jesteście wy, panowie, no to na pewno jesteście tutaj w takim na etapie rozwoju. O, bardzo silna energia, jeśli chodzi o rycerza buław, mężczyzna, który jest w ogóle w swoim życiu robi takie duże przyspieszenie, taki krok, ale taki, wiecie, zdecydowany, taki konkretny, no wszystko jedno, czego to dotyczy, życie prywatne, czy to jest bardziej pod kątem pasji, kariery, no to cały czas on tutaj pędzi przed siebie, tutaj nie ma nawet mowy o tym, że on czegoś nie osiągnie, bo on naprawdę jakby no nie jest z tych osób, które by, jeśli w coś nie wierzą, to się tego wyzbywają, tak? I w ogóle w to nie wchodzą. Tutaj odwrotnie, on zawsze ma potencjał tego, że dam radę, że spróbuję, co mi szkodzi, tak? Co mi zależy, ja ruszam przed siebie. Także jest tutaj często pokazana zmiana domu, zmiana otoczenia, jeśli przyspieszenie, to zawsze z takim efektem końcowym bardzo pomyślnym, czy w relacjach, czy w jakichś innych sprawach. Ogólnie duży postęp. Jeśli coś będziecie podpisywać, jeśli będziecie coś negocjować, co się nam też tutaj pokazało, to też będzie to bardzo pomyślne, więc dobra, dobra energia. No, podróż jak najbardziej nam się pokazała, zresztą nie w jednej karcie Wam się pokazała ta podróż, ale przygotowujecie się do czegoś, to jest być może jakaś jakby to powiedzieć, dystansowo, nie taka daleka podróż, ale może też być coś bardziej konkretnego, więc zmiana domu, no tak dużo rzeczy nam się tutaj pokazuje. W każdym razie mamy jakiś postęp i to taki duży przy waszym udziale, bo tutaj widać, że wy jesteście bardzo zdecydowani i będziecie no, cały czas zajęci. Tutaj jest, nie ma przerwy, że tak powiem, w tym miesiącu dla was.
A najbliższa przyszłość, 3 buławy. Wiecie, że to jest duży postęp i tak jak już powiedziałam, tutaj zapinamy coś na ostatni guzik, dlatego że jakby już sporo rzeczy porobiliście, ale tutaj jeszcze będzie ciąg dalszy, więc to nie jest tak, że już zakończycie, tylko cały czas intensywnie. Znowu niestety nam się pokazuje intensywny czas. Bardzo nam się często pokazuje w tej karcie energia osób, które ze sobą muszą w jakiś sposób, jakby to powiedzieć, komunikować się, ok? Tak jakby kilka różnych miejsc, kilka różnych osób w różnych miejscach być może są ze sobą w jakiś sposób powiązane, wy jesteście powiązani z tymi osobami i wy jakby bez tej pomocy, bez tej współpracy, bez tej komunikacji, wymiany informacji może nie być postępu, więc tutaj wy wiecie dobrze, gdzie pukać, o co pytać. No i tutaj jakby na tą najbliższą przyszłość to pokazuje, że no tu się cały czas będzie działo, więc wy coś planujecie, tu jest naprawdę duża zmiana i ta zmiana się zadarzy. Jeśli w uczuciach, no to tak jak powiedziałam, macie dwa kielichy, tutaj ktoś idzie też, może to być w jakiejś drodze, w jakimś przemieszczaniu, w nowym miejscu, gdzie się wybieracie, ale mamy tutaj tą zmianę, więc jest na połączenie dwóch osób, dwóch serc, dwóch energii. Do tego dążycie, być może małymi krokami zmierzacie w tym kierunku lub ta osoba w waszą stronę już się kieruje. A teraz karta lęków, obaw. No mamy te monety pokazane. Dużo macie tych monet tutaj w tym waszym rozłożeniu i myślę, że to też do tego będziecie dążyć. Nowy początek, nowa praca, zmiana domu znowu, bo tutaj mamy kupno domu często pokazane w tej karcie, ale wszystko, co jest z jakąś poprawą materialną, stabilnością, no dosłownie wszystko, tak, takie tematy, konkrety, no to tutaj macie jakieś obawy i lęki właśnie z czymś takim powiązane. Raczej początkiem niż na ten obecny moment jeszcze z czymś konkretnym, ale wy cały czas to budujecie, więc tutaj dlatego to się tak pokazuje. A teraz jeśli chodzi o kartę tego, jak was postrzegać będzie to otoczenie w tym miesiącu kwietniu, no to mamy bardzo pozytywną energię króla, kolejny mężczyzna nam się pokazuje. Ktoś zaradny, ktoś, kto lubi dobrobyt, równocześnie potrafi się dzielić, nie ma problemu z tym, żeby pomagać, ktoś, kto jest bardzo rodzinny, osoba, bo ja tu mówię ogólnie o damsko-męskiej energii, mimo tego, że król się nam pokazał, to nie chodzi o to, bardziej chodzi o to, co on sobą reprezentuje, ta karta co sobą reprezentuje, więc zaradność, pracowitość, ktoś, kto dąży, bo zawsze sobie podnosi poprzeczkę do góry, a równocześnie potrafi współpracować, Dogadywać się, znaleźć miejsce, w którym jest potencjał na to, żeby poczuć się komfortowo, więc bardzo ładna energia. Tutaj ktoś się potrafi dzielić, czy wiedzą, czy jakimiś innymi sprawami, nawet tymi materialnymi. Tutaj nie ma ktoś problemu z tym, czy jest otwartość na współpracę, na inwestycje. No, ogólnie bardzo ładna, stabilna karta. Teraz jeśli chodzi o dwie karty rezultatu, pierwsza to jest to, co Wam pomoże. Ciesz się życiem, ciesz się tym, co posiadasz, spełniaj marzenia. To tyle mogę Wam powiedzieć, bo to jest bardzo ładna energia 9 kielichów, czyli spełniamy swoje marzenia, spełniamy po prostu coś po to, żeby tak spokojnie można sobie tutaj żyć, ok? Więc dopełniamy jakieś szczęście, jesteście tutaj na bardzo dobrej drodze. Mamy przy tej karcie w efekcie końcowym dziewiątkę buław, więc kolejna dziewiątka. Dziewiątki no to są już bardzo zaawansowane, że tak powiem, karty, które już mówią o przejściu długiego etapu i o krok od tego, żeby właśnie spełnić swoje no cel, marzenie, no oczywiście, bo tutaj mamy tą dziewiątkę kielichów, czyli to spełnianie marzeń, ale ogólnie to jest jakaś niezależność. To są karty, które mówią o tym, że wytrwałość tu jest bardzo taka pokazana. Ktoś, kto nie pozwoli, żeby sobie czegoś odebrać. Bardzo silna pozycja, osoba, która już jest zmęczona jakimiś sprawami, jakimiś tematami, ale równocześnie ta wytrwałość to takie ta upartość taka, która mówi o tym, nie zrezygnuję, mimo tego, że już mam dość. Mówi o tym, że to jest takie podejście naprawdę no, kogoś, kto ma przed sobą sukces, więc nie poddawanie się, wiara w to, że uda mi się spełnić to marzenie, że dam radę, no jak najbardziej tak, więc bardzo pozytywne te karty macie, ale bardzo też, ja bym powiedziała tak, dużo działania tutaj u Was jest, mało tej miłości mi się pokazało, więc widać, że komuś na czymś będzie bardzo zależało tutaj w tym miesiącu kwietniu. Jestem ciekawa, po co tak pędzicie i dokąd, co zmieniacie, bo tutaj Wy macie naprawdę dużą zmianę, na którą sami wpływacie, sami tutaj nad tym pracujecie i zależy Wam na tym, bo przy tym królu mieczy, no to on tutaj jest naprawdę zdecydowany, zdeterminowany, konkretny, działający. No i te dwa kielichy, które nam się pokazały, więc jeśli nie szukacie miłości, no to macie świetną współpracę z ludźmi, którzy dobrze Wam życzą i no, albo połączenie. Może robicie tą zmianę, żeby się połączyć z osobą, z którą do tej pory jesteście w jakiejś Powiedzmy znajomości na odległość. No chyba że w ogóle zmieniacie po prostu osobę, z którą będziecie tutaj w najbliższej przyszłości w partnerstwie, no to ta zmiana też by była ewentualnie pokazana. Osoba, która zostawia coś za sobą, nie paląc mostów, wyrusza w drogę po prostu. Liczy się z tym, że trzeba coś zostawić za sobą i iść dalej. No to też by nam się tutaj pokazywało z tymi kartami, które mówią o przejściu do przyszłości. Macie kartę kochanków, no i znowu macie kartę mądrości, rozsądku, działania, zamkniętej przeszłości, nowy rozdział, decyzje. No kurczę, macie fajne karty, znowu macie dziesiątkę kielichów, więc fajnie. Idziecie w dobrym kierunku, muszę powiedzieć tutaj, przynajmniej według tych kart. Znaki zodiaku, które Wam się pokazały. A wiecie co, no tak konkretnie, no to Wam się bliźnięta pokazały. Co tu jeszcze mamy? No buław troszeczkę było, więc te buławy, jak zawsze te wszystkie ogniste znaki, czyli lew, baran, strzelec by się Wam pokazał. No i cały ten trygon powietrza, ja bym się tego chyba najbardziej trzymała. Oczywiście możecie mieć jeszcze inne znaki, to jest tylko taka dodatkowa informacja, to nie jest aż takie bardzo istotne, jeśli nie macie w związku z tym osób w swoim otoczeniu spod tych znaków zodiaku, to się tym w ogóle nie sugerujcie, bo to nie o to chodzi. Ściskam, pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego, no i do usłyszenia. Trzymajcie się.